Jeśli działasz w marketingu sieciowym i chcesz w tym biznesie zarobić poważne pieniądze, rozwinąć się, odzyskać czas na to, co jest dla Ciebie ważne, zbudować lepszą przyszłość dla siebie i swoich bliskich oraz zyskać styl życia, o którym marzysz, to potraktuj tę działalność na poważnie, jak zawód, którego się trzeba nauczyć, a najwłaściwszym do tego miejscem jest Seminarium Budowy Biznesu.
S B B jest najlepszym seminarium w branży marketingu sieciowego, przez które powinien przejść każdy, kto chce w tym biznesie osiągnąć trwały sukces. Zawiera fundamentalną wiedzę, która pozwala działać skutecznie w dowolnej firmie M L M, a uczestnicy dostają sprawdzone i najbardziej efektywne strategie rozwijania swojego biznesu, dzięki którym mogą szybko uzyskać ponadprzeciętne rezultaty.
Jest jedynym szkoleniem na rynku, które prowadzę nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i odbyło się już ponad tysiąc jego edycji, a od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy zakończyłem dwudziestopięcioletnią karierę w tej branży i rozpocząłem działalność niezależnego eksperta, Seminarium Budowy Biznesu, w skrócie S B B, pojawiło się w dwóch formułach: ponad podziałami, dostępne dla każdego oraz dedykowane dla konkretnych społeczności i firm.
Do dziś przeszło przez nie ponad sto tysięcy uczestników i wyrosło na nim wiele networkowych karier, a wśród naszych absolwentów są najbardziej znane nazwiska w tej branży. S B B jest sprawdzonym narzędziem edukacyjnym, które łączy twardą wiedzę biznesową z psychologią osiągnięć, znakomitą dawką inspiracji i daje poczucia bycia częścią prorozwojowej społeczności, a także daje uczestnikom zarówno konkretne kompetencje, jak i przekonanie oraz odwagę do działania.
Podczas tych dwóch intensywnych dni dostaniesz sprawdzoną receptę na budowanie biznesu M L M krok po kroku, najskuteczniejsze skrypty i scenariusze do zastosowania od zaraz, konkretne fakty, liczby i argumenty do wykorzystania w każdej rozmowie, każdej prezentacji, metody rozbrajania obiekcji, radzenia sobie z ograniczającymi przekonaniami, podstawowe zasady dotyczące przeprowadzania prezentacji i prowadzenia rozmów rekrutacyjnych online i offline, niezbędne wskazówki dotyczące budowania marki osobistej w M L M i wykorzystania mediów społecznościowych.
Dowiesz się, czym jest rekrutacja według potrzeb, język korzyści i jak to realizować w praktyce. Dostaniesz sprawdzone metody wytyczania i realizowania swoich celów, instrukcję pozwalającą Ci wzrastać jako lider i wzór do naśladowania, wspaniałą atmosferę życzliwości, dzielenia się, wymianę najlepszych doświadczeń, mistrzowski storytelling biznesowy i dawkę inspiracji i naładowania akumulatorów.
A zatem skorzystaj z tego wyjątkowego szkolenia i dołącz do grona profesjonalistów tej branży.
Zapraszamy i do zobaczenia!
Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig.
Cześć.
Cześć!
Zapraszamy serdecznie.